Wyobraźcie sobie serial, który od lat nie schodzi z listy najważniejszych produkcji w Polsce. Stawka większa niż życie. No kto z nas nie kojarzy Hansa Klossa i Hermanna Brunnera? Miliony widzów śledziło przygody agenta J-23, podziwiając charyzmę Stanisława Mikulskiego i Emila Karewicza.
Wczoraj bandyci wysadzili w powietrze ważne obiekty wojskowe.
Dynamiczna akcja, charakterystyczne dialogi, a przede wszystkim obraz Polaka, który potrafił przechytrzyć nazistów. To właśnie elementy, które sprawiły, że serial stał się hitem i dawał ludziom namiastkę zwycięstwa w trudnych czasach. Dlaczego właśnie ta wojenno-szpiegowska opowieść zdobyła tak wielką popularność? Ile w niej prawdy, a ile fantazji scenarzystów? I co sprawiło, że cytaty z serialu na stałe weszły do języka codziennego?
No, to teraz pomieszkamy sobie trochę razem.
Dziś odkryjemy kulisy tej kultowej produkcji. Przyjrzymy się obsadzie, odkryjemy różne tajemnice i ciekawostki, a do tego zobaczymy, gdzie powstawał serial. Zaczynamy! Zacznijmy od tego, jak narodził się jeden z najważniejszych seriali w historii polskiej telewizji. Stawka większa niż życie w obecnej formie pojawiła się na ekranach w latach 1967-68 w reżyserii Janusza Morgensterna i Andrzeja Konica.
Emil stworzył tak znakomitą postać, przecież nawet nie wszyscy wiedzą, że on zagrał tylko w 5 odcinkach.
Produkcja zespołu filmowego Syrena miała swoją premierę w TVP 10 października 1968 roku, ale początki tej historii sięgają znacznie wcześniej. Między styczniem 65 a lutym 67 roku Telewizja Polska nadawała na żywo spektakle teatru telewizji pod wspólnym tytułem Stawka większa niż życie. To właśnie ich sukces sprawił, że zapadła decyzja. Trzeba zrobić coś większego. Filmowy serial telewizyjny z prawdziwego zdarzenia.
Ja na Placu Powstańców była takie studio, które miało zasadniczo trzy sceny. Wszystkie na przykład spektakle tego Teatru Sensacji Stawki odbywały się właśnie tam.
Autorami scenariusza niezmiennie zostali Andrzej Szypulski i Zbigniew Safian, ukrywający się pod pseudonimem Andrzej Zbych. Produkcję rozpoczęto z rozmachem. Po 6 tygodniach przygotowań powstały pierwsze odcinki. Początkowo planowano tylko 6, później zamówiono kolejne dwie serie, w sumie 18 epizodów. Według kierownika produkcji Mieczysława Weinbergera nakręcono w sumie około 30 tysięcy metrów taśmy filmowej, czyli tyle, ile potrzeba na 12 pełnometrażowych filmów. Wyobrażacie to sobie? Co więcej, w obsadzie przewinęło się niemal 700 aktorów z różnych części Polski: Łodzi, Krakowa, Wrocławia i Gdańska.
Ale los Hansa Klossa początkowo miał wyglądać zupełnie inaczej. Twórcy planowali, że agent J-23 zginie na końcu serii. Gdy wieść o tym dotarła do widzów, na Woronicza zaczęły spływać dziesiątki listów z protestami. Nic dziwnego, ludzie nie chcieli stracić swojego bohatera. Do tego robotnicy na Śląsku podczas spotkania z ówczesnym szefem Telewizji Polskiej, Włodzimierzem Sokorskim, otwarcie stwierdzili: jeśli Kloss zginie, nie będziemy głosować na pana w wyborach do Sejmu. Presja okazała się skuteczna. Hans Kloss ocalał, a serial doczekał się pełnej 18-odcinkowej wersji, którą znamy do dziś. Był to film realizowany na zlecenie najwyższych kręgów władz PRL i spełniającym ich oczekiwania. Pokazuje też, że kolejne odcinki Stawki nie miały problemów z kolaudacją przez władzę. Stawka większa niż życie była nie tylko serialem o tematyce wojennej, ale także narzędziem propagandowym. Od historycznej prawdy ważniejsze były treści ideologiczne, zbieżne z oficjalną linią propagandy. Co więcej, w fabule jest wiele ukłonów pod adresem władzy. Ciekawostki. Choć serial sam w sobie jest już legendą, to dopiero kulisy i anegdoty z nim związane pokazują, jak ogromny miał wpływ na kulturę popularną. Niektóre fakty mogą zaskoczyć nawet największych fanów Klossa. Zobaczcie sami. 1. Skąd wziął się Hans Kloss? Nazwisko bohatera nie powstało w głowie scenarzystów. Autorzy sięgnęli do książki telefonicznej Berlina. Z kolei imię Hans wybrano, ponieważ w polskiej wyobraźni jednoznacznie kojarzyło się z Niemcem. Coś w tym jest.
Takie sztuczki nie ze mną, Brunner.
2. Kloss w wersji komiksowej. W latach 1971-73 wydano serię 20 zeszytów komiksowych Kapitan Kloss ilustrowanych przez Mieczysława Wiśniewskiego. Fabuła tylko częściowo pokrywała się z serialem, ale wygląd bohaterów został oddany niezwykle wiernie. Seria była tak popularna, że doczekała się późniejszych wznowień.
Trzeba natychmiast odwołać akcję.
Bo niedawno widziałam oficera, który ścierał numer rejestracyjny przy swoim motocyklu.
3. Filmowa kontynuacja po latach. W 2010 roku rozpoczęto pracę nad filmem, który miał być rozwinięciem serialu. Na ekran powrócili Hans Kloss i Hermann Brunner, ponownie grani przez Stanisława Mikulskiego i Emila Karewicza. Scenariusz napisali Władysław Pasikowski i Przemysław Woś, a reżyserii podjął się Patryk Vega. Stawka większa niż śmierć zadebiutowała 16 marca 2012 roku. Oczekiwania były ogromne, ale recenzje mocno chłodne. Zdzisław Pietrasik z Polityki oceniał: przewidywalna intryga zupełnie nie wciąga. W jednym odcinku starego serialu emocji było więcej niż tutaj w ponad 100 minutach. Tomasz Raczek stwierdził zaś, że znikają niuanse, delikatne przymrużenie oka nabiera cech opadającej powieki.
4. W Olsztynie z okazji 650-lecia miasta nadano jednej z uliczek nazwę Zaułek Stawki Większej niż Życie. To nie przypadek. W tym miejscu kręcono scenę z odcinka Spotkanie, w której Kloss miał zostać rozstrzelany, ale w ostatniej chwili ratuje go porucznik Nowak. 5. Popularność poza Polską. Stawka podbiła nie tylko polską publiczność. Serial z powodzeniem emitowano w Czechosłowacji i Szwecji. W Albanii tak mocno wrył się w świadomość, że opowiadano żart wymień po kolei dni tygodnia. Poniedziałek, wtorek, środa, Kloss, piątek. W NRD pokazywano go pod tytułem Sekunden entscheiden, choć pominięto jeden odcinek, mianowicie bez instrukcji ze względu na temat nalotów alianckich. Produkcja dotarła także do Mongolii. 6. Koreańska wersja Klossa. Na fali popularności powstała nawet północno-koreańska wariacja serialu. Tam szpieg zamiast walczyć dla polskiego wywiadu oczywiście poświęcał życie dla Kim Il-sena, przywódcy Korei Północnej. 7. Odcinek, którego nigdy nie zrealizowano. W archiwach Filmoteki Narodowej znajduje się scenariusz epizodu zatytułowanego Dworzec Keleti, godzina 11. Fabuła rozgrywa się w pociągu Bałkan Express, gdzie Kloss miał rozpracować niemiecką intrygę i ocalić kurierów przewożących mikrofilmy. Ten odcinek miał powstać w ramach trzeciej serii zamówionej w 1968 roku, ale nigdy nie doczekał się realizacji. 8. Zmartwychwstanie bohatera. W 10. odcinku widzowie mogli się zdziwić. Pojawił się SS Standartenführer Lutz, wyglądający identycznie jak Max, który przecież zginął w 6. epizodzie. Wygląda na to, że twórcom brakowało odpowiednich aktorów i zdecydowali się przywrócić tę samą twarz, tylko w nowej roli. 9. Nazwiska prawdziwych oprawców. Choć temat Powstania Warszawskiego został w serialu pominięty, twórcy subtelnie nawiązywali do rzeczywistych postaci. Obsada i narodziny Hansa Klossa. Mało brakowało, a Hans Kloss wyglądałby zupełnie inaczej. Pierwszym kandydatem do tej roli był Andrzej Maj, ceniony aktor teatralny. Ostatecznie jednak odmówił, tłumacząc, że nie ma czasu, a udział w telewizyjnym serialu mógłby zaszkodzić jego pozycji w teatrze. Zagrał więc jedynie epizodycznie w pierwszym odcinku. W pewnym momencie rozważano także obsadzenie Ignacego Gogolewskiego, ale Janusz Morgenstern miał inny pomysł. Reżyser przypomniał sobie młodego aktora, który świetnie prezentował się w mundurze w filmie Ewa chce spać i właśnie dlatego rolę Klossa zaproponował Stanisławowi Mikulskiemu. Kim miał być Hans Kloss? Scenarzyści inspirowali się różnymi postaciami i literaturą, ale nie da się ukryć, że najsilniejszy ślad zostawił James Bond. W tamtym czasie filmy o agencie 007 były w Polsce zakazane, jednak twórcy mieli okazję je obejrzeć podczas zagranicznych wyjazdów. Podobieństw trudno nie zauważyć. Nadludzka skuteczność, nieustanne sukcesy, efektowne pościgi i otoczenie pięknych kobiet. Nawet muzyka w serialu odgrywa podobną rolę, stała się rozpoznawalnym elementem jak w produkcjach o Bondzie.
Melduje się porucznik Kloss.
Życiorys Klossa powstawał również na bazie autentycznej historii. Scenarzyści sięgali do powieści Baron von Goldring, losów radzieckiego szpiega Nikołaja Kuzniecowa, a także słynnego agenta Richarda Sorge'a. Wiele wskazuje na to, że duży wpływ miał też Kazimierz Leski, legendarny kurier Armii Krajowej. Serial o przygodach Hansa Klossa zamyka się w przestrzeni wręcz heroiczno-baśniowej, a sam bohater przez wielu określany jest jako romantyczny Konrad Wallenrod czy Sienkiewiczowski Zagłoba. Tak jak Kloss czerpał z rzeczywistych pierwowzorów, tak i jego największy wróg miał swój mroczny odpowiednik w historii. Hermann Brunner, choć w serialu był wyrazistym, ale jednak telewizyjnym przeciwnikiem, w rzeczywistości miał znacznie straszniejszy pierwowzór. Był nim Alois Brunner, prawa ręka Adolfa Eichmanna, człowiek, który odpowiadał za deportację blisko 150 tysięcy Żydów. Nigdy nie wyraził skruchy, a po latach potrafił stwierdzić wprost, że Żydzi zasłużyli na śmierć. Miejsca kręcenia. Stawka większa niż życie to nie tylko kultowi bohaterowie i emocjonujące fabuły, ale też prawdziwa podróż po polskich miastach. Twórcy serialu chętnie wykorzystywali zabytki, ulice i place, które na ekranie przeobrażały się w Berlin, Stambuł czy fikcyjne francuskie miasteczka. Najwięcej ujęć zrealizowano w Łodzi i jej okolicach. W sumie ponad 40 plenerów. To właśnie tutaj nakręcono sceny do aż 14 odcinków. Spacerując po mieście można bez trudu rozpoznać niektóre miejsca. Pałac Izraela Poznańskiego przy ulicy Ogrodowej 15, dziś siedziba Muzeum Miasta Łodzi, zagrał berlińską siedzibę w odcinku Zdrada.
A kiedy dowiedzieli się, że Christine zdradziła?
Dopiero wczoraj.
Z pięknymi kobietami trzeba postępować umiejętnie.
Z kolei kawiarnia Honoratka przy ulicy Moniuszki 2 stała się warszawską kawiarnią Mokka w epizodzie Ostatnia szansa.
To pana ostatnia szansa.
Za 15 minut w bramie Wilcza 45.
W pałacu Karola Scheiblera przy Placu Zwycięstwa 1 urządzono stambulski lokal rozrywkowy Cafe Rose, a w odcinku Wiem kim jesteś rozpoznać można pabianicki Stary Rynek oraz ulicę Piotra Skargi. Drugim miastem, które odegrało dużą rolę, był Wrocław. To tutaj powstawały zdjęcia do 6 odcinków. Widzowie mogą odnaleźć na ekranie Teatr Polski, przemieniony w niemiecki Kino Roma, Ostrów Tumski, który zagrał serialowe śląskie miasteczko uciekające przed Armią Czerwoną oraz gmach Muzeum Narodowego, który stał się generalskim sztabem w odcinku Zdrada. Ważnym punktem na mapie Stawki był także Olsztyn. To właśnie tam samochód Gebhardta runął z mostu do rzeki. Filmowcy wykorzystali prawdziwy most nad Wadągiem, widoczny w 7. odcinku. Nie tylko te trzy miasta znalazły się w produkcji. Ekipa filmowa odwiedziła również Warszawę, Kraków, Pieskową Skałę, Gdańsk, Sopot, Gdynię, Dywity, Łąck, Płock, Pabianice, Piotrków Trybunalski, Zgierz, Kadłub i Błonie. Sporo tego, prawda? Dzięki temu każdy odcinek ma niepowtarzalny klimat, a serial mimo upływu lat pozostaje prawdziwym przewodnikiem po filmowej mapie Polski.
Zgodność historyczna. Choć każdy odcinek Stawki zawiera co najmniej jeden element oparty na autentycznych wydarzeniach, zdarzały się również niedokładności, czasem zamierzone, innym razem wynikające z estetyki popkulturowego widowiska. Produkcja nie stawiała na wierność faktów, a starsi widzowie pamiętający realia okupacji często łagodnie przymykali oko na drobne przekłamania. Dla młodszych widzów liczyła się przede wszystkim wartka akcja i satysfakcjonujący finał każdego z 18 odcinków. Co ciekawe, w 2009 roku TVP Historia wyemitowała serial wraz z komentarzami do odcinków, które przedstawiały tło historyczne oraz przekłamania faktów. Termin odhistorycznienie znakomicie oddaje istotę manipulacji zawartej w serialu. Scenarzyści stworzyli ultrabohatera, korzystając z autentycznych życiorysów osób, o których wojennej odwadze i sukcesach wywiadowczych w PRL milczano. Manipulacja historią opierała się na przywłaszczeniu przez komunistów dokonań swoich wrogów ideologicznych. Gdyby nawet scenarzyści chcieli wykorzystać życiorysy słusznych ideologicznie członków GLAL, to tylko nieliczni z nich spełnialiby kryteria pozytywnego bohatera.
Przez wiele lat co prawda był Polakiem, ale teraz jest Niemcem.
I tym sposobem dotarliśmy do końca materiału. Stawka większa niż życie to nie tylko serial, to kawał historii polskiej popkultury. Do dziś nie powstał serial wojenny, który mógłby się z nim równać. No, może jedynie Czterej Pancerni i Pies, o kulisach którego opowiadaliśmy już na naszym kanale. Choć w serialu pełno jest uproszczeń i półprawd, to właśnie dzięki nim Kloss i Brunner przeszli do historii popkultury, stając się symbolem walki sprytu z brutalną siłą. Dla jednych to nostalgiczna podróż do czasów dzieciństwa, dla innych wciąż pełna emocji historia szpiegowska. A teraz pytanie do Was. Która scena, cytat albo odcinek Stawki większej niż życie jest Waszym ulubionym? Dajcie znać w komentarzach i do następnego!